Dzień dobry moje słodkie mortadelki, zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym pokażę Wam moje ukochane połączenia kolorów. Dobrych parę lat temu nagrałam podobny odcinek i zachęcam Was do jego obejrzenia, bo on wciąż jest aktualny, ale nie chciałabym się powtarzać, jeżeli chodzi o te połączenia, więc dzisiaj będą nowe, świeże, oryginalne, inspirujące, więc zachęcam Was do oglądania. Zaczniemy sobie od fanów chłodnych, pudrowych róży. To jest bardzo bezpieczny i zachowawczy odcień, więc co zrobić, żeby on wyglądał interesująco, żeby makijaż był intrygujący? Moja propozycja to burgundowy odcień. Tutaj akurat użyłam maskary z Maybelline, to oczywiście może być połączenie oko-usta, to może być połączenie cień z cieniem, albo właśnie na przykład taka pudrowo-różowa powieka i bordowe rzęsy burgundowe. Uważam, że połączenie jest fantastyczne i wciąż bardzo użytkowe, bo to może być bardzo delikatny makijaż z jakąś lekką kreseczką czy rzęsami. To nie musi być super, super mocne i intensywne. Następnie połączenie, które widzieliście już u mnie nieraz, bo przyznaję, że bardzo, bardzo lubię i myślę, że dzisiaj też fantastycznie by mi pasowało do stylizacji, czyli odcień pomarańczowy i fiolet. To jest przepiękne połączenie kolorystyczne, uwielbiam je i mogliście zobaczyć całkiem niedawno na kanale w odcinku z testem pigmentów od Malumax. Zerknijcie sobie na ten makijaż i jest to przepiękne połączenie, które możemy stosować zarówno w makijażach takich artystycznych, mocniejszych, bardziej wyrazistych, jak i naprawdę delikatnych i wręcz pastelowych. Ja lubię ten kontrast raczej bardziej wyrazisty, ale niekoniecznie makijaż musi być mocny, bo to ponownie może być zewnętrzny kącik, wewnętrzna część powieki, to może być cała powieka i kreska, górna powieka, dolna powieka, więc możliwości znowuż jest masa, a połączenie jest warte wypróbowania. Wiecie, że jestem ogromną fanką odcieni kaki, takiej zieleni kaki, czyli brudnej, militarnej zieleni. I możemy zawsze w takim makijażu pójść w kierunku, no właśnie, takich brudnych, zgaszonych odcieni jak musztarda, jak brązy po prostu, jakieś pomarańcze, wszystkie takie odcienie ziemi, ale jest to taka już znana nam kombinacja kolorystyczna, a to, co mnie totalnie urzekło, to połączenie militarnej zieleni z błękitem, takim pięknym, żywym, błękitnym odcieniem. Podobno to połączenie kolorów kiedyś, jak oglądałam serial i ktoś miał błękitną koszulę i krawat w takim dosyć podobnym, właśnie takim brązowo-zielonkawym odcieniu I wypróbowałam to połączenie i stwierdziłam, że jest po prostu genialne. Jak lubicie militarne zielenie, to może to być smoky eye i wewnętrzny kącik taki piękny, intensywny. To może być po prostu klasyczne cieniowanie tymi dwoma kolorami, no one wyglądają fenomenalnie i bardzo, bardzo oryginalnie, ale wciąż nie krzykliwie. Przepiękne połączenie. Ach, ajajaj, cudowne. I kolejne połączenie z militarną zielenią. Jeżeli Wam mało, jeżeli szukacie czegoś jednak bardziej intensywnego, może bardziej krzykliwego, to mam coś dla Was ewidentnie. Mianowicie taka militarna zieleń w połączeniu z bordeaux. To jest piękne połączenie. Mi się trochę kojarzy z takim bagnem, nie wiem dlaczego, ale uwielbiam. Uwielbiam tą kombinację kolorów, wygląda bardzo tak edgy, trochę grunge'owo, na przykład połączenie właśnie takiego smoky eye w takich kolorach i linii wodnej w takim kolorze, czy kreski, czy rzęs. Mua, coś pięknego. Ale też połączenie tych dwóch kolorów w cieniowaniu wygląda bardzo, bardzo oryginalnie. Albo oko i usta. Musicie wypróbować, to połączenie jest po prostu genialne. Jeśli bagienko to nie wasze kolory i preferujecie odcienie chłodne, to tutaj pokażę fantastyczne połączenie kolorystyczne z szarością. Tutaj nakładam właśnie taką jasną szarość. Szare makijaże zawsze wzbudzają pewne kontrowersje, ale jest mnóstwo osób, które wciąż lubi takie makijaże. I z jakim kolorem taką szarość połączyć? Ja uwielbiam łączyć temperatury, dlatego bardzo polecam Wam spróbować połączenia z rudością, z takim bardzo, bardzo ciepłym pomarańczem. Zobaczcie na to połączenie. Jest po prostu turbo, turbo oryginalne. Teoretycznie oba kolory są bardziej zgaszone niż żywe i neonowe, ale dzięki różnicy temperatur, bardzo dużej różnicy, mamy fajny kontrast, który z jednej strony po prostu tworzy nam ciekawy makijaż i podkreśla jeden kolor, podkreśla drugi, przez to, że właśnie tak mocno różni się temperaturą. Dzisiaj też bardzo by mi pasował po prostu do mojego makijażu, więc bardzo polecam Wam zarówno połączenie tych kolorów na oczach, na przykład cieniowanie i kreska, czy cieniowanie, cieniowanie, albo oko i usta. Tu akurat użyłam pomadki, więc możecie zobaczyć, że na ustach też by fantastycznie wyglądało. Ta pomadka nie za bardzo chce schodzić. <laughs> Mam też dla Was bardzo delikatne i użytkowe połączenie. Tym razem użyję błyszczących kolorów. Tutaj mam akurat odcień, który jest takim delikatnym, zgaszonym fioletem. To jest akurat welur z Glam Shopu i do takiego koloru fantastycznie pasować będzie nam taki złoto-miedziany odcień. To jest akurat eyeliner i on delikatnie odbija światło na róż, więc tym bardziej będzie fajnie się komponował z fioletem.
Ale chodzi również tutaj o taką delikatną różnicę temperatur, bo tutaj ten fiolet, on jest taki brudny, chłodny, taki troszkę siny, a tutaj mamy znowuż coś bardziej ciepłego, wpadającego w złoto, delikatnie w miedź. I robiłam ostatnio makijaż z takim połączeniem właśnie taki bardzo delikatny, dzienny, użytkowy. Uważam, że wygląda to fantastycznie. Bardzo podobało mi się nałożenie takiego koloru na całą powiekę i zrobienie delikatnej kreseczki właśnie czymś takim. To jest niekrzykliwe, nie rzucające się w oczy, ale robi w makijażu coś fajnego, takiego subtelnego, ale bardzo, bardzo ciekawego. Jeśli natomiast jesteście ogromnymi fanami srebra i mocno błyszczących makijaży, czasami nie wiemy, co z tym srebrem zrobić, bo nam się wydaje, że srebro to tylko na takie super okazje, ważne okoliczności, jakieś sylwestry, więc tylko połączenie, nie wiem, z czernią się tutaj nadaje. A ja Wam pokażę połączenie, które jest absolutnie obłędne. I jest to, uwaga, uwaga, brzoskwinka. Tutaj znowuż daję Wam do pokazania błyszczące połączenia, ale ta brzoskwinka może być jak najbardziej matowa i ona może być do roztarcia tego srebra, może być na ustach, może być na policzkach, może być monokolorystyczny brzoskwiniowy makijaż ze srebrnym akcentem, srebrną kreską, więc możliwości jest multum. I taka brzoskwinia będzie fantastycznie nam ocieplać makijaż, więc jak kochacie srebrne cienie w makijażu, ale do waszego typu kolorystycznego niekoniecznie fantastycznie pasują, to mogą fantastycznie pasować w połączeniu z brzoskwinią. Wszyscy fani żywego różu, ręka do budki. Ja kocham różowy. W każdej postaci. Na policzkach, na oczach, na ustach, na rzęsach, wszędzie gdzie się da. W stylizacji również. Ale że trend na Barbie Core, czyli cała stylizacja na różowo, już powoli odchodzi w niepamięć. Pomyślmy sobie, z czym możemy połączyć róż, aby wyglądał ciekawie, intrygująco i bardziej modowo. I moja propozycja to również jakiś taki słaby swatch mi wyszedł, to odcień bordowy. O, teraz lepiej. I pokazywałam Wam w tamtym odcinku, który nagrywałam jako pierwszy, połączenie różu i czerwieni. I wciąż uważam, że jest fantastyczne, bardzo modowe, bardzo takie niepokojąco, gryzące się, ale jednocześnie mega ciekawe. Tak tutaj przez to, że ten kolor jest bardziej zgaszony, połączenie nie będzie aż takie krzykliwe, ale wciąż będzie krzykliwe. Wciąż jest takie mega edgy, bardzo modowe, więc zdecydowanie dla odważnych, ale fantastycznie będzie wyglądać jako połączenie tych dwóch kolorów na oku, jako cieniowanie i kreska, cieniowanie i rzęsy, albo po prostu oko i usta. To jest zresztą szminka, więc widzicie, że wyglądają razem ze sobą przepięknie. I wracamy ponownie do szarych odcieni. Tym razem wybrałam coś ciemniejszego, takiego bardziej idącego w kierunku odcienia ołówka. Więc co możemy zrobić z takim kolorem, żeby wyglądał ciekawie i oryginalnie, pomijając oczywiście jakieś akcenty typu neonowa zieleń, czy żółć, czy coś takiego, o których mówiłam w tamtym odcinku. Jaki kolor będzie nam tutaj fajnie pasował? Ja uwielbiam połączenie szarości ciemnej i ciemnego brązu, moi drodzy. No spójrzcie na to, to jest po prostu przepiękne. Zarówno na oczach, jeżeli chcemy, aby makijaż nie wyszedł za chłodny, czyli taki, wiecie, szaro-szary, tylko żeby miał w sobie po prostu odrobinę tej szarości, żeby było trochę bardziej w trendzie, żeby było ciekawiej. Możemy połączyć po prostu, cieniować zarówno brązami, jak i szarościami, połączyć te kolory ze sobą albo zestawić obok siebie, ale też fantastycznie będzie wyglądał makijaż z prostym szarym okiem i brązowymi ustami. Minimalizm, ale absolutnie, absolutnie genialny. W stylizacji uważam, że też fantastycznie będzie się to prezentować, jak założymy, nie wiem, szary garnitur i brązowe skórzane buty, albo właśnie szary makijaż oka i brązowa koszula w panterkę. Tutaj wybierałabym na Waszym miejscu bardziej czekoladowe brązy w tym wypadku, żeby tworzyć dodatkowo ten kontrast, tak jak pokazywałam Wam z tą pomarańczą rudością. Tutaj też tworzy nam się delikatny kontrast, nawet nie taki delikatny, kontrast temperatur, który będzie fajnie wpływał na oryginalność naszego makijażu. Ok, a jak lubimy te brązy, takie zwykłe, najzwyklejsze brązy i w nich czujemy się najlepiej, najbardziej komfortowo i nie chcemy za dużo kombinować z makijażem, ale taki jakiś akcencik kolorystyczny by się nam tutaj przydał, co w przypadku takiego klasycznego brązu. Ja kocham łączyć go z pomarańczką. Więcej, więcej, więcej. O! Tu już widzimy, jak to połączenie się prezentuje. Piękne i jednocześnie bardzo bezpieczne, bo pomarańcz i brąz to w zasadzie podobna grupa, podobna rodzina kolorystyczna, więc te kolory nie tworzą nam mocnego kontrastu, bo oczywiście przy takim brązie, jak dodamy różową kreskę, czy jakąś neonową, żółtą, czy fioletową, jakby wszystko będzie z brązem nam fajnie kontrastować, ale połączenie pomarańczu i brązu jednocześnie kontrastuje, jak i harmonizuje ze sobą właśnie przez to, że to jest podobna rodzina. Myślę, że fajny dodatek jako subtelny akcent w makijażu, na przykład, wiecie, jakiś wewnętrzny kącik, czy trochę pomarańczowego błysku właśnie na brązowy makijaż, ale też możemy poszukać tego połączenia w pozostałym makijażu, czyli dodać jakiś bardziej na przykład pomarańczowy policzek czy usta. Wracamy do kolorów, ale może nie aż takich żywych, co trochę bardziej zgaszonych. Tutaj pokażę Wam połączenie takiej groszkowej zieleni. Dosyć żywy, wyrazisty kolor, ale jednocześnie subtelnie przygaszony, który pięknie prezentuje się z <laughs> Z niebiesko-fioletem. Dla mnie to jest taki odcień Very Peri, kiedyś był bardzo modny i popularny, czyli odcień, który jest tak pośrodku między fioletem a niebieskością, czyli taki bardzo chłodny fiolet, można powiedzieć. Uważam, że te kolory wyglądają ze sobą przepięknie, zresztą nie bez powodu są one z jednej paletki, ale uważam, że te dwa wyglądają obok siebie mega, mega ciekawie. I oczywiście możemy rozwijać to połączenie o inne podtony tych kolorów, czyli ta zieleń może być nieco bardziej żywa, czy troszeczkę bardziej trawiasta i wciąż będzie bardzo fajnie wyglądać z Very Peri, tak go nazwijmy ten odcień, ale właśnie taka lekko brudna, zgniłkawa zieleń z takim nieco żywszym odcieniem wygląda fantastycznie. Zresztą widzieliście u mnie makijaże z użyciem tego połączenia kolorystycznego i ja uważam, że jest absolutnie, absolutnie genialny. Wiem, że jest tutaj mnóstwo zwolenników fioletu, nie zapomniałam o Was bez obaw. Tu akurat nałożyłam pastelowy fiolet, ale chodziło mi o taki odcień bardziej chłodny, wpadający troszkę w róż, co możemy tutaj stworzyć ciekawego z użyciem takiego fioletu. Wiecie, że bardzo lubię łączyć różne temperatury, więc idealnym połączeniem do takiego pastelowego, chłodnego fioletu będzie fiolet, ale ciepły. I tutaj widzicie różnicę między tymi odcieniami, oprócz tego, że ten jest jasny, ten jest ciemny, <laughs> ale po prostu ten jest takim typowo chłodnym fioletem, a ten ciepłym, czyli ten będzie wpadał nam w czerwień, właśnie takiego buraczka, a ten jest taki liliowy. Ta sama rodzina kolorów, ale to połączenie też tworzy nam fajny kontrast właśnie przez te różnice temperatur. I fantastycznie będzie wyglądał makijaż stworzony tymi kolorami, kiedy zewnętrzny kącik przyciemnimy sobie takim, rozetrzemy taką pastelową lilą, takim fiołkiem. No uważam, że połączenie jest przepiękne. I oczywiście pamiętajmy o połączeniu z ustami, bo takie delikatnie boróweczkowe, roztarte usteczka będą wyglądały absolutnie obłędnie przy pastelowo-fioletowym oku. Mam kolejną propozycję dla tych, co uwielbiają brązy, żeby ten makijaż wyglądał jakoś tak ciekawie, no bo wiadomo, brązy to brązy i może być trochę nuda, a my nie chcemy nudy, ale chcemy brązy. Co zrobić w takiej sytuacji? Budujemy napięcie. Don, don, dyn, don, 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 dyn, don, dyn, don, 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 dyn, don, don, don. Neonowa zieleń, kochani, to jest złoto, a nie połączenie kolorów, to jest piękne. Robiłam kiedyś makijaż z taką graficzną kreską, czy takim cieniowaniem, już nie pamiętam, właśnie w brązie i dodałam jeszcze jakąś taką kreskę zieloną, coś takiego, wyglądało to obłędnie i uważam, że i w takiej graficznej formie, jak i w formie po prostu cieniowanie i na przykład wewnętrzny kącik, albo dolna powieka, albo linia wodna, czyli po prostu gdzieś, gdzie będzie można wsadzić taki fajny akcent neonowej zieleni. Im bardziej neonowa, tym lepiej. Spróbujcie sobie tego połączenia, szczególnie jak lubicie bezpieczne brązowe makijaże. Taka zieleń wygląda po prostu obłędnie. Idzie wiosna, więc pomyślmy o połączeniu idealnym na ten sezon. Tutaj akurat nakładam Wam dwa kolory, bo do tych dwóch będzie bardzo fajnie kontrastował jeszcze jeden inny. Tu mam akurat pastelowy żółty i różowy, ale też fantastycznie będzie tutaj wyglądał na przykład pomarańcz. I jaki kolor do tego fajnie przełamie nam makijaż? Moim zdaniem cudownym połączeniem będzie dodatek mięty. I tutaj, jak widzicie, nałożyłam matowe cienie i błyszczący. I to też jest fajny sposób na to, żeby mieszać i łączyć kolory, żeby właśnie zrobić matowy jeden, a inny błyszczący. Różnica i kolorów, i temperatur, i tekstur sprawia, że makijaż staje się bardziej oryginalny i ciekawy. Uważam, że to połączenie wygląda obłędnie. Możemy tutaj sobie stworzyć efekt zachodzącego słońca, czyli żółty, pomarańczowy, różowy, nawet do fioletu i z takim miętowym akcentem. Bajka, po prostu, po prostu bajka. Aż Wam tutaj pokażę jeszcze z pomarańczkiem i rozwiniemy to o żywszy róż. Zobaczcie, taki zachód słońca i ta miętka. Kolejne mega fajne połączenie temperaturowe. To znowuż kolor, którego słabo widać, bo jest pastelowy. Znowuż sięgamy po taki pastelowy fiolet. Mamy tutaj odcień chłodny i bardzo fajnie prezentować się będzie z żywym, ognistym pomarańczem. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Bardzo, bardzo modowe rozwiązanie. Takie trochę krzykliwe, takie gryzące się, ale w pozytywnym sensie. Tworzyłam już makijaż w takich kolorach i wyglądał mega, mega oryginalnie, ale jednocześnie no, te kolory bardzo ładnie ze sobą wyglądają. Myślę, że zarówno w stylizacji to połączenie będzie wyglądało fantastycznie, jak i w naszym makijażu, szczególnie połączenie tych dwóch kolorów w cieniowaniu na oku. Coś pięknego, bardzo, bardzo Wam polecam. I na deser jeszcze jeden makijaż ze srebrem, więc nakładam tutaj ponownie kryształowy cień z Glam Shopu. Ależ on, zobaczcie, on robi po prostu lustro. I mówiłam Wam, że srebro będzie świetnie wyglądać z brzoskwinią, jeżeli chcemy ten makijaż ocieplić, dodać takiej naturalności i takiej użytkowości makijażowi, a jeżeli chcemy pójść w coś mega, mega oryginalnego, takiego, wiecie, krzykliwego, kontrastowego, modowego, bardzo, bardzo, bardzo polecam Wam intensywny, żywy róż. Dołóżmy go jeszcze troszkę, żeby było widać ten kontrast. No zobaczcie, no czyż to nie jest przepiękne połączenie? Uważam, że zarówno w stylizacji, jak i w makijażu będzie wyglądać obłędnie. Tutaj robiłam kiedyś makijaż, gdzie zrobiłam taką plamę koloru właśnie srebrną i na tym była plama różowa i wyglądało to po prostu genialnie moim zdaniem, chociaż nie wymagało jakiegoś bardzo skomplikowanego cieniowania, tworzenia pięknej formy, to po prostu była plama i wyglądało to, uważam, genialnie, ale pomyślałam teraz, że zrobienie srebrzystego oka i taka fuksja na ustach O wow, <laughs> coś pięknego. Widzę tutaj taką chłodną konturówkę na zewnątrz i żywy, intensywny różowy środek. No, myślę, że po prostu petarda, ale na oczach też warto spróbować jako akcent coś takiego. Moja ręka już jest totalnie dead, <laughs> już mnie wszystko boli, jak zmywam, ale mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was inspirujący. Ja uwielbiam bawić się kolorami, połączeniami kolorów, więc stworzenie takiego odcinka to dla mnie czysta przyjemność. Mam nadzieję, że był ten odcinek dla Was inspirujący. Powiedzcie mi, czy któryś z tych kolorów i tych połączeń podobało się Wam i Was zainspirowało, a może Wy macie jakieś swoje odkrycia, jeżeli chodzi o połączenie kolorów. Koniecznie piszcie na dole w komentarzach. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.